Tej nocy byś nas wyrwał świat na mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał świat na mocy. Witaj Jezu nasz rodzony, witaj Bartosz narodzony, a Ojca wieku wiekiem, a teraz nam i człowiekiem, a Ojca wieku wiekiem, a teraz nam i człowiekiem.
Wielkie brawa jeszcze raz dla tego uroczego kwartetu. Czy pan muzyczka jest gotowy? Gotowy, dobrze.
Do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus. Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus. Chwalą aniołami Pana nad panami. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, Gdzie maleńki Jezus? Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus? Owieczki, dzwoneczki, chwalą z aniołami Pana, nad Panami chwalą, z aniołami Pana, nad Panami. Do stajenki, gdzie leży maleńki, do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki, do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Dzwoneczki, chwalą z aniołami Pana, nad Panami chwalą, aniołami Pana, nad Panami. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus? Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus?
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych. Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zbrudziło, a razem z nim Maleńka przyszła miłość, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Porzućmy zło, przestańmy w złe się bawić i w czystą wzrok spróbujmy serce zbawić. Już nadszedł czas i dziecię się zbudziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chronimy z lękiem, dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chronimy z lękiem, dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej.
Ciemnej nocy pośród blasku gwiazdy jednej, betlejemskich przychodzi. Milknie ziemia, morze, bo w miłości wielkiej Bóg w stajence się narodził. Czy nie lepiej było Tobie, Jezu mój mały, gdzieś wysoko w niebie? Tam anioły śliczne pieśni Ci śpiewały do snu, kołysały Ciebie. Do snu kołysały Ciebie. Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię otulę, jeśli będzie trzeba, byś tu na biednej ziemi miał choć kawałeczek nieba. Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię otulę, jeśli będzie trzeba, byś tu na jednej ziemi miał choć kawałeczek nieba. Pastuszkowie od trzody, trzej królowie ze wschodu, dary śpieszą oddać Tobie, a w stajence zimno zmarzłeś już od chłodu. Smutno, Boże, mi w tej szopie, nie płacz nigdy więcej, Jezu mój maleńki, ukołyszę Ciebie, a na końcu świata wiem, że się spotkamy, bo nasz dom jest przecież w niebie, bo nasz dom jest przecież w niebie. Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię otulę, jeśli będzie trzeba, byś tu na biednej ziemi miał choć kawałeczek nieba.
Przyrzekam, że zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię otulę, jeśli będzie trzeba, byś tu na biednej ziemi miał choć kawałeczek nieba.
Wielkie, wielkie brawa, słuchajcie. Piękna, piękna pastorałka. Dziękuję ślicznie.
Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne pamiąteczko, wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu, pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu, sypcie się z nieba, liczni aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Li, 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 laj, mój wolny kwiateczku. Li, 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 laj, ubogi żłóbeczku, cicho wietrzyku, cicho południowy, cicho powiewaj, niech śpi Pani
Wielkie, wielkie, wielkie brawa dla Zuzi.
Wieje wiatr i sypie śnieg, a Betlejem zmienia się czasu bieg. Ta chwila nadchodzi, bo Pan Jezus się rodzi, więc kolędę zaśpiewajmy, hej. Leć kolędo świat, niech cię niesie wiatr. Leć kolędo do ludzi, by w nich radość obudzić, bo narodził się Jezus nasz. Leć kolędo do ludzi, by w nich radość obudzić, bo narodził się Jezus nasz. Święty Józef cieszy się, że nareszcie nadszedł ten wielki dzień. I Maryja pieśni śpiewa, Jezu rączki ogrzewa, więc kolędę zaśpiewajmy, hej. Leć kolędo świat, niech cię niesie wiatr. Leć kolędo do ludzi, by w nich radość obudzić, bo Narodził się Jezus nasz. Leć kolędo do ludzi, by w nich radość obudzić, bo narodził się Jezus nasz. Pastuszkowie przyszli też i śpiewają Panu już swoją pieśń. Przyklęknijmy wraz z nimi, bo my też się cieszymy, więc kolędę zaśpiewajmy, hej. Leć kolędo świat, niech cię niesie wiatr. Leć kolędo do ludzi, by w nich radość obudzić, bo narodził się Jezus nasz. Leć kolędo do ludzi, by w nich radość obudzić, bo narodził się Jezus nasz.
Wielkie, wielkie, wielkie brawa dla Zuzi i Oli. Wspaniałe, jak wszyscy poprzednicy.
Ignoruje. On po prostu tak się wpisał w krajobraz, w pejzaż wszystkich naszych imprez, naszej gminy. Relacje z tej dzisiejszej wspaniałej imprezy oczywiście będziecie mogli zobaczyć na kcynia.info. Dzięki panu Robertowi Koniec. Wielkie brawa dla niego. A teraz jeszcze raz wielkie brawa dla Wiktorii. Co?
My też pastuszkowie, nie tylko królowie na wozie, na wozie. Jedziemy z kapelą, niech nas rozweselą na wozie, na wozie. Graj, mówi Jezus, Bartku swoje swój dziecię, tylko weź wystroje i smyczek, i smyczek. Bartek sobą troska, że nie ma i głoska na smyku, na smyku. A nie myśląc nie siad o kobyle do żuku, do żuku. Jak zacznie swoje szałamaje, aż Jezus paluszkami łaje powoli, powoli. Jak zacznie swoje szałamaje, aż Jezus paluszkami łaje powoli, powoli.
Wielkie brawa dla Wiktorii. Słuchajcie, tak jak już wspomniałem, to was dzieli. Słuchajcie, taki kalendarz to jest pamiątka nie tylko na ten rok, ale na pewno pomoże nam odliczać dni do kolejnego finału, gdzie znowu będziemy mogli pokazać, jak wielkie serce wykazaliśmy dzisiaj. Gramy, bo lubimy i gramy do końca świata jeden dzień dłużej, a dzisiaj mierzymy wysoko, słuchajcie, 24 finał, taki kalendarz. Rozpoczynamy licytację od 15 zł. Tak, 15 zł, kto da 15 zł? 15 zł po raz pierwszy dla pani Przeromek, kto da więcej? 20 zł, kto da 20 zł? Patrzę, szukam, no kochani, okażcie troszkę serca, taki fajny kalendarz. 20, jest 20 zł, jest 20 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 25, 25, jest 25, kto da więcej, kochani? 30, mamy 30, to ten pan, który nam trzyma framugę, bo już się prawie drzwi obalają.
30 zł mamy, 30 zł po raz pierwszy. Kto da więcej, kochani? 30 zł. Czyżbyśmy mieli na tym skończyć? Nie wierzę. Jest 35, 35 dla pani w czerwonym. Wielkie brawa dla pani, kochani. Kto da więcej? 35 po raz pierwszy. 40 jest, 40. 40. Mamy 40, słuchajcie, czy będzie? Jest 40. Ile? 41, 41. Teraz mówimy już o euro, tak? Nie, dobra, żartuję. 41, 41 po raz pierwszy, kochani. Kto da więcej? 50, jest 50. 51, bardzo lubię tego pana, kocham tą panią. 51.
Ale licytujmy normalnie, a nie po jeden tylko.
To czekamy na propozycję. 60, dobrze, 60 po raz pierwszy. 63. Jest bliżej normalności, ale ta pani jest zwariowana, więc więcej nie oczekujmy, słuchajcie. 63 po raz pierwszy, kto da więcej? 63 po raz pierwszy, po raz drugi, nie widzę. Sprzedane dla pani w czerwonym, zapraszamy. Zapraszamy z gotówką, umieszczamy ją tutaj w skarbonce.
To jest kalendarz, który odlicza dobre dni, a teraz minuty.
Tak, tak jak Maria mi podpowiedziała. Kalendarz, który odlicza dobre dni, a teraz zegar, który odlicza szczęśliwe godziny, słuchajcie.
Minuty.
Zegar z logiem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, 24 finał. Mierzymy wysoko, kochani, gramy dla najmłodszych i dla najstarszych. To możemy wylicytować rozbijanie tutaj. Także będziemy rozbijać.
Będziemy rozbijać.
Wy rozbijacie.